Cześć!
No. Siemano!
Bonjour, witam.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy polować, tak jak mówiliśmy.
Słuchajcie, chciały, byłyśmy właśnie w stajni, w stajni byłyśmy.
O kurde!
No.
I s- wiecie, co się stało? Nie możemy kupić siodła ani strzemion, więc y, jeździmy na tych starych.
Znaczy, ej, ja kupiłam, ja kupiłam, ale chujowe jakieś, bo mi się kliknęło, bo chciałam poczytać i zamiast tab dałam enter.
Nat Nat Natalia jest tak jak ja z koszulami, nie? Ona po prostu lubi siodła.
Tak. Jezu!
O Jezus!
<laughs>
O Jezus, ale was wyjebało!
No kurwa, co to za zapytanie?
No!
<laughs> Ej, może pójdę
Biedny koń.
Przepraszam.
do fryzjera. Mogę iść do fryzjera?
No idź do fryzjera, ale ja już, ja już jadę do tego obozu.
No, możesz. <laughs>
Dobra, to Marta idzie do fryzjera, a my jedziemy ogarnąć swoje tematy. Ogólnie no to co?
Potem ocenimy twoją przemianę, Marta.
Tak, ocenimy.
Boli broda.
Marta powinna teraz się przebrać i zrobić nagranie Get Ready With Me.
<laughs> W dzisiejszym odcinku sobie trochę popolujemy, uzupełnimy materiały u tego Cripsa.
Tak, no bo potrzebujemy do Cripsa materiały. Tak jest, tak jest.
Tak.
A później zrobimy Lalunie jakąś misję, nie?
Może uda nam się je przewieźć.
Coś ogarniemy.
A on jest za złoto? Nie będę...
No, myślę, że tak.
Aż tyle nie będę płacić.
Możemy przewieźć te materiały. Aha.
Dwa...
<laughs>
Tak dużo kosztuje. Powiem wam. Dużo pieniędzy kosztują te fryzury.
Najgorzej.
Możemy potem przewieźć te materiały od razu, jak się trochę uzbiera. O, jestem już przy naszym obozie.
Oj, ja se się przejechałam za daleko. Dobra. Obóz mamy tutaj. E, z tego, co Ania mówi, to mamy polować czterotaktów, czterotaktowym, tak?
E, no, tak chyba ludzie pisali, że na aligatory poluje się czterotaktowym.
No dobrze.
Ej, nie da się, da się ode- umiesz odebrać ten?
Co?
To jest nasz?
No nie, co ja zrobiłam? Czemu ja odpoczywam na ziemi?
Czemu on jest taki śmieszny, ten
A to nie jest nasz obóz chyba.
obóz? No jest, ale on wygasł jakby. Weź jeszcze raz go spróbuj aktywować tu.
Wytyfy. Czekaj. Eee, obóz. Obóz. Mały obóz. Baju Nowa. No to jest to.
No. I kliknij.
No to o chuj chodzi. No to jest stara, ja go nie mogę. Czekaj, kupię go gdzieś indziej i kupię go tutaj, co?
No.
Trudno. Stracimy pieniądze moje. Moje pieniądze. Za pieniądze moje baluj.
Jupi.
Dobra.
O.
Jest? Trochę...
Ta, tylko że w innym miejscu teraz postawiło go. No dobra.
Ale gdzie go kurwa postawiło?
E.
Marta, jesteś?
No nie widzisz, jest.
Co?
Jesteś?
Ja?
No.
No.
Nie.
A, okej. No jedź.
Siadaj.
Jedziemy. Będziemy mieć wielkie polowanie.
Pa, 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 pa.
Zrobiłaś, Martusia, przemianę?
Nie, nic nie, nie udaje mi się, powiem wam.
O, najgorzej.
Powiem wam, wiecie co jest najgorsze?
Jak to tak to?
Najgorsze jest to, że to drogie rzeczy są po prostu.
No są, są, ja wiem. Bardzo drogie.
Tyle pieniążków.
Ja, z- ja z- na razie nie stać mnie na ten, na inne rzeczy, ja nie będę tak szaleć na razie.
No, też tak proponuję, nie szalej.
Ale bardzo, ale bardzo dużo chcą za to pieniędzy. Ja nie wiem, skąd te pieniądze wziąć.
Też nie wiem.
Kurwa, koń mi się zablokował. Ja pierdzielę.
Ja zobaczę, co tutaj... Okej, u Cripsa w ogóle kurwa nic nie ma. Trzeba popolować, żeby mu tu przekazać rzeczy.
Dobra.
E, niby funkcjonuje, ale co to za funkcjonowanie?
Dobra, jest coś tam przy torach niby. Ja myślę, że to będzie w tym miejscu. Jedziesz ze mną, Pepe, tam polować?
No, a ja wezmę swojego konia, nie? Więc poczekaj chwilę.
No, możesz go zawołać.
Wołam. Czekam, aż przyjdzie.
A dajcie mi gdzieś znacznik.
To znaczy?
No, Pepe ci potem zaznaczy. Możesz...
Aha, gdzie jesteśmy?
Masz amunicję?
No mam.
No, mam amunicję.
No to ci Pepe potem zaznaczy.
Czekam na konia. O, jest, dobra. To prowadź, Anna.
Dobra. Idź ze mną. Chyba w tym miejscu, no coś tam pisali ludzie o torach, że za torami jest.
Ja myślę, że tu wszędzie mogą być, ale zobaczymy.
Niby sporo. No, też mi się tak wydaje, że będzie akurat dłużej.
Dobra, no potrzebujemy na pewno mięska trochę, bo bez sensu jest kupować, jak możemy polować po prostu. A i tak musimy, no bo Cripsowi musimy dostarczyć te rzeczy, nie?
No, no, no.
Przy torach.
Jest. No tylko właśnie możemy jedno...
O.
Problem jest taki, że możemy jeden wziąć na co nie... E, kurde.
Co?
Na konia jed-, jedną skórę. O, są tutaj kroku...
No wiem.
te.
Są? O, są.
Zaznacz, Marcie.
To czekaj. Mapa. Zaznaczam, gdzie jesteśmy. Zapraszam, Martusia.
Lecę, lecę.
Dobra, wysiadam i idę się napierdalać.
Dobra.
Piękne laleczki, dotarłam do was.
Bonjour.
Dobra. Oskuruj. Ja wezmę jednego na konia, a jednego chyba sobie...
O Jezus! Zaskoczył mnie, kurwa.
Co? A jednego na siebie.
Nie widziałam go. Wyszedł z wody, wiesz? I nie widziałam go.
I będę po prostu tak lecieć. Albo po prostu będę przenosić tak po kilka.
Ale wiecie co? Bo ja jestem ciekawa, czy ten wóz, nie? Co jest?
No.
No.
Czy my go nie możemy później z niego na przykład korzystać w kontekście właśnie polowania?
Nie wiem.
Mm, nie mam pojęcia.
Bo jeśli tak, to by było zajebiste.
Jeśli...
No.
Myślę, że ktoś nam napisze pewnie w komentarzu, czy da się to robić, czy nie.
Bo jak, no bo jak się da, to by było ekstra, no bo patrzcie, robimy jedno polowanie, mamy na tym wozie w chuj rzeczy, ale nie wiem, nie wiem, czy się da, no ale jak coś, to możemy kupić pojazdy, bo to jest, tylko ja jakby nie mam jeszcze
No.
A no to może... Może się da rzeczywiście to, że jak kupimy sobie taki pojazd, no to można więcej ładować na ten pojazd.
poziomu. No możliwe.
No, fajnie by było, bo wtedy bierzemy ten i jazda, jazda.
No. Och, nie to wybrałam, no ale trudno.
O nie, to, to jedną tylko skórę aligatora można?
No jedną na ten.
No, ale jest chyba...
Mówiłyśmy o tym przed chwilką. Dobra, wysiadamy, idziemy oddać Cripsowi.
Ale dużo daje nam niby, no dużo daje ta skóra aligatora.
No, dużo daje, widzę.
Tak?
No.
No, na przykład ja teraz dałam i troszkę, no.
No ja też dałam i od razu podskoczyło sporo.
A gdzie to jest? Czekajcie, aha, bo...
Musisz jeździć od obozu do tego miejsca po prostu.
No.
Oh, oh no. Daleko.
O, nie no, tragedii nie.
No, trochę daleko. No ale nie ma właśnie lipy.
Ale z jedną, z jedną skórą, tak?
Mm.
No.
No zawsze możesz jeszcze coś upolować małego ewentualnie.
Nie no, kawałeczek jest.
No jest trochę, ale na szczęście nie jakoś bardzo daleko. A my teraz kurwa <laughs> będziemy
<laughs>
A
jeździć w tej z
A my...
tam, tam z- dwa, a, dwa
powrotem.
I...
aligatory zostały, moje drogie.
Ja nie wiem, czy ta skóra nie zniknie, wiesz?
Jak popierdzielone.
Jak nie? Idź tam, kurwa, nie może zniknąć.
Co nie? No idę tam, co ty taka, ale chamica i tam kurwa.
No.
No ja, ale mam brudnego konia, muszę go ogarnąć potem. Po tym wszystkim. Gdzie te skóry niby? Nie widzę żadnej. Bo to chyba Marta tylko widzi.
Ja też nie widzę.
Ja tylko widzę?
I think so.
Możliwe.
Czy jest tu jakieś zwierzątko? Tutaj
Co, wy już
Mm.
mam coś.
pozabijałyście wszystkie te aligatory?
Wiesz co? Nie. Tu mam jakiegoś ptaszka.
Mam jakie...
Maluszka. Takiego.
Kurde, powiem wam. A to tego, kiedy, kiedy można ten wóz wziąć?
Co powiesz nam?
Nie wiem, no musimy mieć dziesiąty poziom tego. Handlarza to jeszcze w chuj.
O Jezus.
No niestety, co zrobisz? Dobra.
Musimy częściej grać, po prostu, proste.
Musimy. No gdzie są kurwa te aligatory?
No tak? Wystraszyłyście wszystkie aligatory.
Marta zabiła.
Ja zabiłam, tam powinny leżeć.
Ja nic nie widzę.
Ja też nie widzę żadnych. Mi się wydaje, mi się, Marta, że tylko ty je widzisz.
Mm.
A w sensie skórę, jak zabijesz, no to ty tylko widzisz gdzieś.
Jak to?
No.
Jezus, koń latał!
Jezus Maria, Santa Maria.
Co ty gadasz?
I co, nie mówcie, że ja to zagi- zabiłam te i chu.
No chyba i chu, no.
U.
No ja nie widzę żadnego aligatora. Więcej.
Mhm, no to bez sensu.
To są jakieś inne? Nie no, to nie jest.
Ale wiecie co, tam gdzie my mamy obóz, na tych bagnach też są często.
No można, ja też tu chodzę teraz dookoła i patrzę po prostu.
No, na to wygląda, że będziemy musiały... Co tutaj mamy? Dobra, mamy jakiegoś liska. Wezmę go też. Wezmę co jest. Przepraszam, ko- kojota.
Lisek, Petrusek.
Bo mo- takie małe możemy jeszcze przypiąć do konia, z tego co wiem. W sensie pod spód dać jakby. Pod tą dużą.
Mm.
Ale I don't know. Nie jestem pewna.
Ja właśnie czap czapelkę, czapelkę sobie oskurowałam.
A
Ooh.
czopla.
Very good.
Czapla, czapla.
Ale żadnego aligatora nie widzę.
Laleczki, ja bym chciała... No ja też nie, ale ja bym chciała zostać tym bimbrownikiem za jakiś czas. Bo mi się wydaje, że z tego mogą być fajne hajsy. Z tego, co też nam pisali.
No to musimy zrobić żółw.
Żółwia zabiła. Co za baba.
Ja.
I to było niby tyle aligatorów. I gdzie one się?
Ja myślę, że pojedźmy bliżej obozu, bo tutaj są takie bagna i one mogą tu być. Bo jak ja wcześniej polowałam, poprzednim razem, to one były tutaj.
No.
Wiecie? W sensie w chuj ich było wtedy. I był taki ogromny jeden.
Mhm.
Więc ja myślę, że moż-, może być tak, że one po prostu są, występują w tych miejscach, ale jakby nie ma pewności, że akurat ty trafisz, nie?
No, no, no. No i...
No, ja myślę, że będą gdzieś tu, ale...
Mam dzika.
Dzika?
<chuckles>
Dzika.
Tu mam jakieś pałki.
Mhm.
Dobra.
No nie widzę tu żadnego aligatorsona.
I drugiego dzika mam.
Gratulacje.
A, dziękuję, dziękuję.
Brawo, brawo.
Brawo, brawo.
Brawis.
Timo. Normalna sytuacja. Gdzie są te głupie aligatory?
Właśnie kurwa nie widzę żadnego. Tak?
Kurwa, ostatnio było ich w cholerę.
Tak, to kurwa jest pięć tysięcy ich. Jebańce. A tak? Ani jednego. No żal. Wiecie co? Chuj. O- okłamaliście nas. Wszyscy nas okłamali.
No ja widziałam wtedy dużo i zabiłam i co? Pojechałyśmy do obozu i chuj, i znik- i znikły.
Mm.
Mogłyśmy wtedy się podzielić tak, że jedna osoba jeździ w tą ich, żeby te skóry nie znikały.
No już trudno, nic nie zrobimy z tym lalunie.
Jezus. Jezus.
Mm. No nie ma tych jebańców tu nigdzie. Ani jednego zwierzęta, zwi- zwierzęcia nie widzę.
Zwierzęta.
Zwierzęta nie widzę. Hm.
Brawo, brawo, bravissima.
Brawo, bravissimo.
Niemożliwe.
Ale tak mieszkać na takich bagnach, gdzie te aligatory są, ja bym podziękowała, powiem szczerze.
Ja też. Chujowa, nie?
No.
Dobra, ja weszłam na jakąś hawirę tutaj. Może coś będzie. Choć bardzo wątpię. Pamiątka rodzinna. O, proszę bardzo.
Mm, beautiful.
A to tylko takie małe pomieszczenie.
Gdzie...
Słuchajcie, aż dzień, dzień się robi.
O, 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 a to dziki chyba.
Dzień się robi. Ja nie wiem, czy my znajdziemy kiedykolwiek, kurwa, jakiegoś aligatorsona. I don't know. O Jezus, co mi się tu wydarzyło?
Dziwne.
A jestem, jestem.
Ajajaj. No chujowa, chujowa, co mam wam powiedzieć, no. Moje drogie laleczki. Tak, to te aligatory jakby mogły, to by mnie z koniem wpierdoliły, a tak ani jednego.
No nic nie poradzimy, laleczko, takie życie.
Powiem tak, tego mamy, skóry mamy mało, ale tego, tego drugiego mamy niby dużo.
Czego?
Czego?
No to towarów chyba to on pokazuje, tak? Towary. Ta beczka, co jest.
To nie wiem.
U tego gość, gostka, co mu wozimy.
Cripsa?
No.
Dobra, mam panterę jakąś, bo se...
Panterę?
Pantera se tu... O Jezus, ale goła pantera!
Jakiego? Aha.
Golutka, bo ją oskurowałam.
Goła, jak a, a, no, jaka goła?
A, na wytyfy, <laughs> kurwa.
<laughs>
Dobra, mam jakieś dwie chujowe skóry. Może jeszcze bym chciała aligatorsona jakiegoś. I mogę wracać do obozu. No, chyba nie znajdę żadnego. Robimy za... O!
Jak nie znajdziemy?
Co to za domek? Co to za domeczek tutaj jakiś malutki taki?
Dobra, jeśli nie znajdziemy, to nie ma, mamy zakaz wracania do obozu. <laughs> Musi, każdy musi kurwa znaleźć skórę aligatora.
Jezu, co to za mały kościółek?
No.
Jakiś kościółek taki dla maluszków.
Ale kurde, nic nie widzę, powiem wam. Zero.
Jak dla maluchów?
No nie wiem, jakiś taki malutki.
Co ty gadasz, Pepe?
<sighs>
Miniaturowy?
No stara, taki kurwa maleńki, zobaczysz sobie na nagraniu. A jakiś dla maluszków.
<laughs> O, o kurde, wywaliłam się. Chciałam powiedzieć, że dla takich ludzi jak ty, Pepe.
Ej, tu, tu był jakiś...
Nie ma niczego.
O, wiesz co, kurwa, się odezwałaś, naprawdę. Jakbyś, kurwa, była chociaż większa ode mnie.
No troszkę jestem. Prawda, Marta?
No troszkę tak, no.
No ale kurwa, bez przesady, nie przesadzajmy.
O.
No. Ja nie wiem, Natalia, no ty jesteś najniższa chyba ze wszystkich.
Ze wszystkich ludzi na świecie w ogóle.
<laughs>
<laughs> Później są tylko ludzie, którzy mają, kurwa, karłowatość.
Nadaje się.
Tak, to da, nic, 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 tak? I ja.
Tak.
Tak, jesteś rozgraniczeniem między zwykłymi ludźmi a tym.
Mhm. A kurwa, niezwykłymi, okej.
<laughs> Osobami.
Ej, no nie ma żadnego, kurwa, krokodyla. Żenada, naprawdę.
Ej, co to było? To wąż.
Bądź grzeczny.
Jest niebezpieczny.
Dobra, pierdolę te krokodyle.
Turururu, tururu.
Nie ma niczego w ogóle, żadnego zwierzęcia nie minęłam teraz, kurwa, jak jadę.
Ja też, ani jednego.
Jadę i zero.
Jeździmy, jeździmy i chuj wielki jeden jest tu. A nawet jakby jakiś chuj się znalazł, to nie widziałam.
O, widzę jakieś zwierzę.
O, gratulacja.
Ej, zwierzę jakieś mam.
Brawo.
I spierdala już przede mną.
No nic dziwnego.
Ale daleko byłam, a już spierdala. Zajebane.
Mm. Chciałabym znaleźć krokodyla.
O nie, nie mogę skurować, muszę je na brzeg przycią-, kurde. Przyciągnąć. No nie wytrzymam.
Co?
No chodź tu. Co to za łania?
Lalunie, co wy się tak znerwujecie? Chillera.
A, bo mnie denerwują te zwierzęta. Tamta.
Chuje mają czelność uciekać.
Ach.
Ładujemy. Jeszcze jakieś zwierzę by mi się przydało.
Jadę, jadę i kurwa jadę. O, dobra.
Laleczki, jak tam wam idzie polowanko?
No.
No coś, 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 coś.
Dwa na dziesięć.
Ej, tu ktoś strzela.
O. Produkcja wstrzymana?
To...
Ej, bo musimy chyba rozpocząć misję zaopatrzenia, bo nie ma już rzeczy.
Czemu? Tak?
Tak mi się wydaje.
No to zrobimy zaraz, czekaj, jeszcze chcę zrobić tą jedną.
O, tu mam jeszcze żółwia.
O kurde. Nie, żółwik.
No przykro mi bardzo, ale żółwik też. Jak jest bida, to bida.
A czemu nie mogę? A, bo ja nie mam pieniędzy. Jak mam kurwa zamówić towary, jak ja nie mam pieniędzy? Musimy zrobić misję zaopatrzeniową.
A może ja mogę?
A może? Nie wiem, zobacz, bo ja nie mogę.
O, o, o! Przy, szybko chodźcie do mnie!
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Przyjeżdżajcie, bo mam krokodyle.
Czekaj, już patrzę.
Krokodyle masz? Gdzie, Ania, ty jesteś?
Krokodyle.
Ania jest tam, gdzie mamy oznaczone.
Zaznaczę wam.
Mamy oznaczone. Gdzie jest mój kurwa kuń?
A, widzę.
Tu.
Dobra, chodźcie szybko, bo kurwa cztery krokodyle zabiłam, tylko że nie możemy się teraz rozdzielić.
To czekaj.
No nie możesz, nie możesz.
Zapierdziulam. Zapierdziulam, laleczko.
Ja też już tam pędzę.
Jedź, jedź, koniu!
Pędzę, pędzę. Pędzę, pędzę.
Pędź. Zapierdalam. Tu, ru, ru, tu, tu, tu. Mm, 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 mm.
A ty co?
Zapraszam, ja wam załaduję zaraz na ten.
Ania jak się podjarała.
A, no. Ale dobrze, potrzebujemy.
Ania, o, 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 skóry mam, cztery, cztery.
Ale tam pędzi Martusia.
Pędzę, pędzę.
Ale, ale zapierdziula.
Aneczko, jestem.
Czekajcie, bo...
Aneczko, jesteśmy.
Czekaj. Widzisz te krokodyle?
Widzę je.
Gdzie?
To weźcie sobie oskurujcie, ja jeszcze idę.
Gdzie?
Tutaj są, obok mojego konia.
Koru, skuruję.
Ja nie widzę.
Ania, Ania jak biega.
A, tam.
<laughs> Zafe, zaaferowana.
Ja takie, Jezu, Jezus, skóry.
To daj mi, Ania, daj mi, Ania, skórę.
No i dobra, już ci dam.
Ja, dawaj.
Możesz zawieźcie i przyjedźcie jeszcze po...
Ej, dobra, to ty tu będziesz, żeby nie uciekły nam to, nie?
Ej, ale ja nie mam tej skóry. O, dobra, mam, dobra.
No!
Anna, ty tu zostajesz, tak? Bo tu jeszcze dwa są, nie?
Tak, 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 jeszcze...
No
No, no,
Jadę, jadę.
to ty...
no, dokładnie.
Jadę, jadę, pędzę.
No to po teraz... A bo mi się wydaje, że tam się kurwa respawnują cztery cały czas. Nie macie wrażenia?
No, też tak myślę, że może tak być.
Możliwe.
Wcześniej też były chyba cztery.
Maybe, maybe.
Ale my pędzimy. Anna, widzisz tam jeszcze jakiegoś? Te cztery były, nie?
Mm, nie no, pięć miałam, co nie? Bo wam dam dwie, teraz mam dwie jeszcze i ja mam jedną jeszcze na koniu zebraną.
Pięć? No.
Idę jeszcze poszukać, może coś będzie.
Uuu.
Tylko nie oddalaj się może za daleko.
No, bo to ci zaraz...
No, spoko.
Dobra, jestem. E, wracam tam znowu. Do ciebie, Aneczko.
Dobra, no nic innego, nic już nie ma tych krokodyli.
Moja droga. Dobra, to jadę do ciebie.
Dobra, myślę, że będzie spoko. Zapraszam, ja wam załaduję towar.
Jadę, jadę, jadę. Ale trzeba zrobić jeszcze tą misję zaopatrzenia laleczki.
No to zrobimy, zrobimy.
Trzeba, trzeba.
A ile mamy już w ogóle odcinka?
Mm, jakieś dwadzieścia minut.
No, to chyba trzeba, trzeba kończyć, bo będzie nudny.
No tak, dokładnie. To w następnym odcinku zrobimy zaopatrzenie.
Nie mów, Ania, nie zdradzaj, co będzie w następnym odcinku.
Dokładnie tak, tylko nie zdradzaj, nie bądź taka.
Jezu.
Trochę tajemniczości.
Nie, jednak, przepraszam. Nie będziemy robić zaopatrzenia w ogóle. To nie jest nasz plan. No, no.
<laughs>
Dobra, Anna, jestem.
O, widzę cię. Bartusia, ty też jedziesz już?
Jadę, jadę.
Chodź tu, bo ci muszę załadować towar.
No, pakuj. Pakuj, laluniu.
Jup.
Anna się odnajduje jako taki zaopatrzeniowiec.
No.
<laughs>
A my tylko, a my tylko jeździmy.
Nadaje się.
No, jak takie ciecie.
No.
<laughs>
Dobra. Ostatnia skóra, już nie musisz do P P przyjeżdżać.
Dobrze. To co, zawieziemy skórę i się tutaj ładnie pożegnamy z wami.
O kurde.
Aaaa! Gdzie ty bierzesz mojego konia, Marta?
Powiem wam, że...
No i samo, samo, to tak brownie taki szalony.
<laughs>
Ej, ale powiem wam, że bycie tym e, tutaj
<laughs>
Dobra.
handlowcem, tak, tym, tym nie jest takie jakieś
Dobra, jazda.
Mhm.
turbo łatwe, bo musisz jednak dbać o te rzeczy, bo inaczej chuj.
No, to prawda.
No.
Łatwiej jest być łowcą nagród.
No, bo jakby robisz sobie to i koniec, nie?
Chciałam jeszcze czaplę po drodze zgarnąć, ale uciekła mi.
Ale zachła- zachłannica.
A jak?
Okej.
Okropna baba. A, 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 a.
Dobra, przekaż materiały, przekazujemy. No mamy dużo, dużo mamy. Produkcja jeszcze, no nie...
A to się cieszę.
Produkcja wstrzymana, bo nie mamy materiałów.
No, to kiedyś na pewno się tym zajmiemy.
Więc... No co, moi drodzy?
Kiedyś? <laughs> Ania, kiedyś!
Z- <laughs>
<laughs>
<laughs> Wcale nie w następnym odcinku.
Odrobina... Odrobina tajemniczości.
Nie! Nigdy w życiu.
Nie, nie.
Wcale. Dobra, lalki, to kończymy. Widzimy się następnym razem.
Czekaj, jeszcze muszę dostarczyć.
O Jezus, Ania jeszcze musi dostarczyć.
O, mamy mnóstwo.
Ale dużo żeśmy mu przekazały.
No dużo, dużo.
No.
Anna jeszcze miała jakieś kurwa zęby.
No właśnie dostarczyłam zęby.
No widzę, widzę, laleczko.
Dzik.
Dużo, dużo tam dostarczyłaś.
Ja muszę sobie wyprodukować teraz tego miacha.
Ło, patrzcie.
Santa Maria.
Mamy pszczoły!
Cały pasek.
Cały?
Wow!
Udało się. To teraz tylko jeszcze materiały.
Jej!
<laughs> I będzie gituwa. Dobrze, no to co, lalki, teraz kończymy. Do zobaczonka następnym razem. Zostawcie coś po sobie, moi drodzy, jak zawsze. I co?
Do widzenia.
See you, nara, pa!
Cześć!